Witamy serdecznie w Mackfan. Dzisiaj kolejna fajna sztuka od nas, dla Was, a mianowicie będzie to tym razem iPad Air z serii 2. Model o przekątnej matrycy 9,7 cala, o wyświetlaczu rewelacyjnym Retina. Dodatkowo mamy do tego tutaj rozdzielczość na poziomie 2048 na 1536 pikseli przy 264 ppi. W tej krótkiej prezentacji pokażę Wam go od strony techniczno-wizualnej. Wy będziecie oglądać, ja będę troszeczkę opowiadał, więc zaczynajmy, nie przedłużajmy. Popatrzmy sobie na jego podstawowe parametry, więc jeżeli chodzi o ten dokładny model, który dostaniesz po zakupie, mamy tutaj, tak jak powiedziałem, iPad Air 2, macie tu numer modelu, macie numer seryjny, pojemność, jeżeli chodzi o tak zwany dysk flash, to jest 32 GB, jeżeli chodzi o pamięć RAM, mamy tutaj 2 GB. Pokażę Wam, jak on też oczywiście wygląda od strony wizualnej, Wy będziecie oglądać, oceniać, a ja będę opowiadał. Więc tak, jeżeli chodzi o ten sprzęt, oczywiście jest to sprzęt używany, mogą więc się zdarzyć jakieś niewielkie ryski, czy też obtarcia, które sobie sami oglądniecie i ocenicie. Mamy tutaj więc tak, złącze ładowania Lightning, dodatkowo popatrzcie sobie, jak on wygląda tutaj na bokach, regulacja głośności, dodatkowo do tego włącznik on-off i wejście słuchawkowe mini jack 3,5 mm. Tutaj całość pracuje na procesorze Apple 8AX 1,5 GHz. Macie tutaj iPada w kolorze srebrnym. Popatrzmy sobie, jak on wygląda tutaj dalej. Ja będę Wam pokazywał i przy okazji też opowiadał. Więc co dalej mamy? Mamy tutaj taktowanie procesora na poziomie 1500 MHz. Dodatkowo do tego mamy 3 rdzenie procesora. Pokażę Wam też przy okazji temat związany z kamerą. Mamy tutaj tak, kamerę z tyłu 8 megapikseli, z przodu mamy 1,2 megapiksela, czyli nagrywanie w 720p, w 1080p. Mamy tutaj oczywiście także wbudowany czytnik linii papilarnych, dokładnie Touch ID, czyli tak zwany przycisk Home. Generalnie bardzo fajny iPad, bez żadnych blokad, oczywiście sprawdzony pod kątem technicznym, gotowy do użytku. Dajemy na niego oczywiście także gwarancję serwisową, nowy uniwersalny zasilacz, także gorąco polecam ten zakup, bardzo fajny iPad, bardzo fajnie się na nim pracuje, także gorąco zachęcam do zakupu i serdecznie pozdrawiam.